Elo, elo, mortadelo. Ja jestem Struś. A to jest Brawl Stars. I wszyscy się ze mną zgodzą, że mój brat powiedział, że się ze mną nie zgodzi. Ale wszyscy się ze mną zgodzą, że najlepszym kanałem w całym świecie jest kanał, który ma tylko 13 zadymiarzy, czyli Struś. Jeśli się z tym nie zgadzacie, to właśnie tutaj mam dowód na to w postaci pistoletów mierzonych w waszą stronę. Okej, gramy sobie dzisiaj w Brawl Stars, więc jutro zagram z tego. Więc zagramy sobie każdy tryb po kolei. Czyli zagramy sobie raz, 2, 3, 5 gierek. Bo ten zagramy sobie duo i solo, to te takie Battle Royale jakby. Zagramy sobie duo i solo ogólnie. Shelly i Daryl, Waryl są moimi ulubionymi postaciami. Na chwilę obecną, jeśli nie wiem, nie zdobędę jakichś nowych i mi się nie spodobają. Jeśli nie zdobędę jakichś nowych, to będę grał najczęściej nimi. O ty! Dogej się gościu nazywa. Fajnie. Jakby co, nie pytajcie moją nazwę, czemu zmieniłem. To jest naprawdę najmniej ważna rzecz w tym momencie. Dobra. Lecimy. Jestem wierzący. Czemu ten miś widzi mnie w krzakach, nawet jak jestem? League of Legends. Za moich czasów była taka gra. Of Legends ona nie była na telefon, ale na komputer. I tam się nic nie widziało, co było w krzakach. Stałeś w krzakach, nie było ci widać. Coś powiedzieć w krzakach nie było, tylko widać. Wszystko widać w krzakach. Się załatwisz w krzakach, było widać cię. Nie wiem. Palisz papierosy w krzakach, to było z przypadku, było widać cię, a w League of Legends nie. Przed matką mogę się uciec. A się uświadomiłem sobie, że mam otwarte okno. Na chwilę. Nie zamknę. O nie, nie miałem grać. Dobra, nieważne. Zagramy sobie 6 rund w takim.
Wszystko było przez przypadek, nic nie było zamierzone. Tom i Jerry lubią seler. Chodź tu, Franki. Ult jest tutaj bezużyteczny. Chodź tu, dziewczynko. Nie, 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 independent, independent. Jesteś independent. Chodź tu, kleszczu. Zrobię z ciebie pomadkę na rzęsy. No nie. No, dobrze, że zamknąłem okno. Pam, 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 pam. Pam, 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 Frank, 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 Frank. A więc nasza Pam ma to nie 10 ma tych gemów. Ja nie mogę. Ale to Pam jest dobra. Ja bym chciał mieć Pam, wtedy bym robił pam, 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 pam. I bym wygrywał każdy mecz, mówię. Jest tu mecz. To zaraz wam powiem, czemu mecz, tylko się statystyki pomylą. Dobrze. A więc właśnie dlatego mecz. Nie, głowa boli dzisiaj. Przepraszam bardzo. No właśnie, bo PC się mi zaktualizował i nie ma kota. Przynajmniej na razie. Strategia na bóla. A. Okej. You're too independent. Nie, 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 ból, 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 ból. Ból, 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 ból. No co ten gościu robi? Ból, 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 brzuch silny, ból, brzuch. To była najszybsza runda na świecie. A więc uznamy, że tego nie było.
Ale za to jest nagroda. Nagrodą będzie to, że możecie obejrzeć ten filmik po wielu latach nieobecności. W jakichś 2 tygodniach chyba. Ostatni odcinek wrzuciłem 2 tygodnie temu. O, mamy dwóch Darylów, aż tak mało osób jest? Żeby to samo. Nie, bo ogólnie stara się tak nie dobierać, żeby były dwie te same postacie, ale widocznie mało osób jest teraz. O nie, 64. Dodać 5. To jest troszeczkę po prostu. Co to było? Dawaj, Daryl, Daryl, Spider-Man. Daryl, Daryl. Spider-Man. Ważne, że Spider-Man. Ja się chcę wyleczyć najpierw gościu. Daj mi się wyleczyć, a wtedy ja cię zgwałcę. Jak jeśli nie dasz mi się wyleczyć, to ci nie zgwałcę. O. Work. Dawaj się podmienić. Tak, jak rozrysać Russian blood in my... Nie wiem, jak jest żyły po angielsku. Oni wygrywają jednym punktem. Tak być nie będzie. Chodź, pam, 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 pam. Pam, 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 porobieni sam. Pam, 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 porobiłem ich sam. Pam, pam, pam. Zrobię jakiś rap, będę musiał zrobić jakiś rap. Nie wiem, nie wytrzymam. Już mnie tak ręka świerzbi, tak gardło, wszystko mnie świerzbi, żeby nagrać jakiś rap. To trzeba podążać za trendami YouTubera. YouTube'a. No, rap jest modny, to ja sobie będę rapował coś. Ja lubię śpiewać, a rap to taki śpiew. Więc okej. No ale wiecie, co nie jest podobne do śpiewu? Wiecie, co nie pasuje do śpiewu? A że dobrze wiecie, co nie pasuje do śpiewu, to. Tak, to właśnie nie pasuje do śpiewu.
Dobra, szybko, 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 szybko. Nie pomagam ci. Nie chce mi się. Nie, tak jak można było przegrać. O ty, o ty, o ty, o ty. O, hej, Migalo, ty, dobra. Cotti Galotti, Yeti Spaghetti. Yeti w moim spaghetti, Cotti Gialotti. Mój ojciec w moim spaghetti. <laughs> Tak było. Jestem dobry w Battle Royale. Fortnite się kłania. Fortnite bez budowania. To właśnie ta gra. Tu, tu, tu i tryb Battle Royale. O nie. Poco Loco. Tego się nie spodziewałem. O, wiedziałem. Tu jest 4 pucharki. Teraz pokażę wam, że nie ma nic potężniejszego niż najbardziej common champion in this game, Shelly. Więc Shelly jest najpotężniejsza. No. Shelly jest najpotężniejsza. Let's go get him. No mówi, to nie wiem, wydaje mi się, jakby miała rosyjski akcent, ale... O, Leo! Leo, Leo, Leon. Gość, wiem, że tam jesteś. Stoisz za tym boksem. On za tym stoi. Chodź tu. No, gościu. No, gościu, chodź tu. O, Bull! Bull do mnie przywędrował! Nie będę od ciebie bully hajs, ale... Nie. Nie, Leo, nie. Leo. Niedobry dziecko. Free power cubes. So free. It is 100% free. Ooh, ooh. This is so free.
Poko loko jest spoko. Jest ostatni gościu. Jak ja go wyciumkam. Nie. Nie, proszę nie, tylko nie on. Tylko nie Karl. Nienawidzę tej... Nie. Nie. Chodź tu, chodź tu. Nie, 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 nie tak blisko, nie tak blisko, nie tak blisko. Więc jednak jest coś potężniejszego niż Shelly. Jest to konus w robowózku.
So much ignorance, so little time.
Ten gościu na wózku inwalidzkim wyglądającym jak... Dobra, nie chce mi się tego komentować. Żegnam.